E, Привет из Armenii.
Привет из Армении. Привет.
Is jest, jest samogon, da?
Да, самогон.
pięćdziesiąt procent.
пятьдесят пять даже.
pięćdziesiąt pięć. Zwiedzanie Jerewania zacząłem od niebieskiego meczetu, który znajduje się w centrum stolicy. Ale co chciałem powiedzieć, że troszkę inną. Ciekawą dzisiaj rozmowę miałem z pewnym Rosjaninem, który od dwa tysiące szóstego roku mieszka właśnie w Armenii. I powiedział, że jak przyjechał tutaj pierwszy raz, to wszyscy praktycznie byli ubrani na czarno. Wszyscy mieli te jakieś kurtki w jednym kroju, że wszystko pod jedną nutę robione, że przez ten czas całkiem się zmienił e, Jerewań. Dobrze, kolejnym miejscem w Armenii jest Gum. Nie wiem, jak się <laughs> rozwija e, tą nazwę, ale miejscowy market. Tutaj w krajach wschodu bardzo często można spotkać miejsca, gdzie ludzie po prostu kupują na co dzień. Dlaczego tutaj jestem? Dlatego, że lubię, nawet jeśli nic nie kupuję, to <laughs> lubię zwiedzać takie miejsca, bo jest to związane z kulturą wschodu i z ludźmi tutejszymi. E, także zapraszam, zobaczymy, co się uda kupić, co tam można, co tam można kupić i co kupię. Zapraszam.
Раджан, Ра... извините, сейчас продам, потом вам.
Да? Да, хорошо, хорошо. Я хочу только сни- снимать видео.
А, хочешь снять? Да.
И тоже.
Расскажи всем, как здесь круто.
<laughs>
Не, реально, тебе нравится здесь?
Мне нравится, да.
А ты откуда сам?
Я из Польши.
А, из Польши?
Я из Польши приехал, но...
Кстати, ну ты поляк, да?
Да, я поляк.
А почему все поляки по-русски хорошо разговаривают?
Я не говорю хорошо.
Очень хорошо.
<laughs>
Я вот тоже с России. Но ты русский, э, этот, э, по-русски лучше меня разговариваешь.
А? <laughs> Шутишь. <laughs> А, я думал, что...
Нет, не я армянин сам. Нет, я с России, просто армянин.
А. Ага, окей, окей, понятно.
Да.
Ну, не, почему, почему?
Ну по России просто...
Но мне нравится, э, я в Украину часто ездил, и там тоже люди лучше говорить по- по-русски, чем по-английски.
Да, я уже говорю, да.
Да, но, но я по- по-английски так <laughs> плохо, плохо, но русский мне...
Интересно. Да? В Польше расскажешь всем, что в Армении самая лучшая страна.
Окей, може, можешь так сказать. <laughs> Спасибо.
А как, какой хотите вы?
А, а, мож, а можно микс сделать?
Объем? Да. А, да, какой объем?
Да, и...
Объем?
А, э, за ты, тысячи э, драм.
Все хорошо.
Драм. Хорошо?
Это вам э, скидку. Э- этого стакан тысяча долларов.
A?
Да. Хорошо?
Хорошо, tylko ja znowu zabył słowo spasiba. <laughs> Sztolaka Lucjan. No i ten sok jest bardzo dobry. Tak, mam miks e, figa razem z granatem, a tutaj pani znowu ma różne rzeczy z owoców, słodkości. I moje ulubione czurczele. Co prawda troszkę jest tutaj e, cena wyższa niż w sklepie, ale wezmę od pani, pani miła. A to, co to jest?
Это рулет.
Rulet?
Пастилу, разные сухофрукты и грецкий орех.
A? Mhm. Aha, okej. Okay. Здесь ap apelsin?
Апельсин, абрикос, грецкий орех.
Mhm.
Можно угощу?
Tutaj pani kawałek ucina. Mhm. Вкусные.
Добрая, добрая.
Mhm. Здесь много вкусных вещей. <laughs> Я возьму э, чучел.
Ага, сколько же?
Только, только один, только, э, только, только.
Виноград, гранат,
Это был какой? Granat, a это jabłko? Jabłko je, jeszcze nie, nie, nie kuszę, wezmę jabłko.
яблоко и абрикос.
Ok?
Одну?
Одно, одно. Zaczyna mi brakować cen kenijskiej, jeśli chodzi o żarcie, bo za czurczele i za sok zapłaciłem dwadzieścia pięć złotych jakoś w przeliczeniu na polskie, gdzie e, sok w tym w Kenii kosztuje jakoś w okolicach, przepraszam, w okolicach dwóch złotych, dwóch, trzech złotych. Za tyle można sok kupić i, i to jest dosyć normalna cena. Tak oto w samym Jerewaniu, w stolicy, mamy przepiękny widok na Ararat, świętą górę Ormian. Troszkę zachmurzony, ale i tak jest super widok. Polecam naprawdę to miejsce. Kaskady w Jerewaniu, jedno z lepszych miejsc. Potwierdza się jedna rzecz, że miasto rozleniwia. Czujemy się komfortowo <laughs> i tak w moim przypadku. Nie pamiętam, kiedy tak późno wychodziłem z hostelu, wyszedłem i było chyba po jedenastej. Także no kawał dnia już mi uciekł.
Mam nadzieję, że ze stopem nie będzie źle, że w miarę szybko dojadę do, do wioseczki Agarak bodajże i stamtąd ruszę na szlak. Okej, to jest to, co za mną, czyli góry. Właśnie tam chcę się udać, jeśli pogoda na to pozwoli. A jeśli chodzi o stop, działa. Stop działa niecałe pięć minut. Jeden samochód się zatrzymał, gość zapytał o kasę, ja mówię, nie mam. Odjechał, ja myślę, no to słabo będzie, jeśli będą tak pytać. Ale po chwili gość się zatrzymał, ja się pytam, czy jest za darmo, a on, oczywiście. I nie dość, że mnie podrzucił tam, gdzie jechał, to jeszcze mówił, zaczekaj chwilę, ja cię jeszcze troszkę dalej po, podrzucę i, i stamtąd sobie już będziesz cisnął w góry. I co? I lecę dalej. No ja znowu jestem na prowincji, także czuję, że, że może być przygoda. I zaczyna się robić ciekawie. Dobra, Michał ogarnął sobie tutaj miejscówkę na obiad. Będzie fasolka. A tutaj moje ziomeczki, kolegi, chodź tu. Chodź kolega, chodź. Nie bój się. Nie bój się, piesek. Piesek, nie bój się. Sio. O, patrzcie mu. O, tutaj jakiś słodziak. Piesek, nie bój się. No a co ciekawe, w Armenii wydaje mi się, że jest czysta woda. Zawsze się boję pić takich z niesprawdzonych miejsc. W Iraku wiem już, żeby tego nie robić. W Afryce tym bardziej. Ale tutaj no chyba będę zmuszony. No próbowałem, w smaku jest dobra, no ale jakie będą efekty? Czas pokaże. Piesełku, nie bój się. Okej, jesteśmy coraz bliżej celu. Ze mną jest Armen. Eee, transport sam się złapał, bo w ogóle za, tam gdzie siedziałem zapytał, czy, czy, czy mnie podwieźć. No i jedziemy w stronę gór. Armen jest stomatologiem, stomatolog. I, i pracuje w Jerewanie, a tutaj mieszka właśnie w takim pięknym, pięknym miejscu. Nie dodałem jednej rzeczy. Udało mi się jechać ładą. Ładą. Moje wymarzone, mój wymarzony samochód, moja wymarzona maszyna. No i co? dwadzieścia pięć kilometrów mi zostało. Stop się sam łapie, więc jest pięknie. Zgadnijcie, jakie jest ciśnienie, jak leci woda z góry. Czyściutka. O.
Co prawda pić bym nie pił, ale tutaj jest wiele miejsc, gdzie można sobie ją nabrać, więc to jest bardzo pozytywne. O. No i kolejna łada, i ja nie mogę. <laughs> To jest dla mnie królestwo. I kolejna łada z góry ciśnie. Tutaj króluje łada na, na drogach. Okej, zatrzymałem się na przystanku, jestem tutaj z chłopakami. Jeszcze raz, jak wam zawód?
Roman.
Roman?
Ага.
Wachy. E, Привет из Armenii.
Привет из Армении. Привет.
Is jest, jest samogon, da?
Да, самогон.
pięćdziesiąt procent.
пятьдесят пять даже.
pięćdziesiąt pięć.
Да.
No i спасибо вам большое. Na zdrowie.
Да, пожалуйста.
Na zdrowie po polski, na zdrowie тоже.
На здоровье.
Приятного.
Почти на русском.
Dobra, będę trochę sapał, bo robi się ciężko. Z chłopakami z Ribiatu troszkę porządziliśmy. Plany chyba się trochę zmienią, bo chłopaki byli wczoraj na górze, na nartach, więc tam leży śnieg. A z moją pałatką może być to problematyczne, żeby przetrwać noc, więc będę musiał troszkę się wcześniej rozbić. O, ale super ludzie. Mega mi się tu podoba jak na razie. Dobra, już powoli widzę koniec wioski. I całe szczęście, <laughs> że odszedłem właśnie od chłopaków. O, myślę, że jeszcze jeden kieron i mógłbym tutaj mieć problem wyjść. Oni mówili, że słaby, słaby alkohol. Ale on nie jest słaby, oni są mocni. No, tutaj jeszcze krówki. Siemanko, siemanko. O, chyba nie rozumiem po polsku. Nie wiem na dobrą sprawę gdzie a zatrzymać się na noc. Plan był taki, że będę spał nad jeziorem, tam się wykąpię, ogarnę, ale skoro tam jest śnieg, byłoby to mocno problematyczne. Naprawdę jestem mega <laughs> zaskoczony, bo Armenia... O, co to jest? Ach, nic przydatnego. E, Armenia mnie mega zaskakuje, bo złapałem stopa, nawet go nie łapiąc. Siedziałem sobie po prostu obok drogi, jadłem chałwę, odpoczywałem. No i gościu mi się <laughs> zatrzymał, ja się go pytam, gdzie jedzie. No, no tam trzy kilometry. Ja mówię, no to weźmie, weźmiesz mnie tam? No tak, tak. Troszkę mnie podrzucił. Teraz wbijam, nie wiem co to za mury, czy to jest jakiś, jakiś teren prywatny, bo tam widzę ogromne stado owiec. Ale idę w stronę, o, tu jest szlak pieszy w stronę Krypastu, czyli twierdzy e, Amberd bodajże to się nazywa. I tam w tej okolicy planuję spędzić noc.
No jak widać, spore stado tutaj owiec. Mam nadzieję, że żaden pies mnie tutaj nie napadnie, bo w sumie ich nie widzę. Pasterza w tym momencie też nie. A, no a spokojnie trzeba się przedrzeć. Eee. Dobra, spotkałem pasterza i jego rodzinę. Kompletnie nie wiedziałem, co gość do mnie mówi. E, mówił po armeńsku, ormiańsku. A ja do niego po rosyjsku mówię, że rosyjski, angielski, polski, <laughs> ale nie, nie, nie jego język. Uuu. Teraz robi się problem, bo trzeba przekroczyć jakoś tą, tą rzeczkę, czyli tutaj po, po kamieniach poskakać, no ale to myślę, że na luzie. Hop, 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 hop i hop, na luzie. Sytuacja zrobiła się mniej ciekawa, bo spotkałem <laughs> drugiego pasterza, który mi powiedział, że nie mogę tutaj pójść. Ja mówię, ale dlaczego? No bo tam jest rzeka, tam jest rzeka i, i tam nie, nie za bardzo jest jak przejść. Eee, pff. Mówię, że, że tam naokoło, że, że jak mam maszynę, no to mogę pojechać, ale ja jej nie mam, więc e, stwierdziłem, cisnę tam dalej, zobaczę najwyżej wodospad. Jeśli nie będzie możliwości, no to się wrócę i pójdę na, w stronę Aragat. To jest wliczone właśnie w przygodne życie backpackera. I to jest w sumie też mega ciekawe, bo z jednej strony może być zaskoczony pozytywnie, ale i negatywnie. Nigdy nie wiesz. Nie wiesz, gdzie będziesz spał, nie wiesz, co będziesz robił, gdzie trafisz. Oho, wąż. Szczerze? Dobra, ubiegł. Nie wiem, czy zdążyłem to nagrać, ale pierwszy raz chyba w życiu widzę węża na żywo. Nie mam pojęcia, czy one są <laughs> jadowite. To co? No to ku przygodzie, tak? I mówi, że tutaj wilki w nocy grasują, że mogą czasem biegać. A tam jest chata, w której spałem. Wejście pilnował pies przez całą noc. Spójrzcie tutaj, jakby strażnice. Ale co tutaj ochraniali?